Cześć, z tej strony Krzysiek, a dzisiaj omówimy sobie, jak przebijać Chieftaina. Zapraszam. No więc okej, przed rozpoczęciem standardowo polecam polubić film i zostawić suba oraz wbić na poprzedni materiał z serii Jak przebijać, gdzie wystąpił <laughs> gościnnie Defender, więc zapraszam serdecznie. No a przechodząc tutaj do całego materiału, no to powiem wam, że na początek omówimy go sobie z przodu, słabe punkty wszystkie, następnie z boku, z tyłu, chociaż tu większej filozofii nie ma, w pozycji side scrapa, co jest bardzo, bardzo ważne, oraz w pozycji, kiedy on ma nad nami przewagę wysokości, prawda, czyli gra w taki sposób o na wieżyczkę. To musicie mieć na uwadze, ponieważ to jest bardzo ważny element w walce z Chieftainem. Najczęściej właśnie go widujemy w tej pozycji. No i co? Przechodząc na start do przodu, to tutaj są dwa słabe punkty, no niestety tylko dwa, Chieftain jest twardy, musicie mieć to na uwadze. No i tak. Oczywiście dolna płyta, penetracja waha się od 230 do 260, 70, zależnie od tego, jak mamy wysoki czołg, czy patrzymy na niego z takiej perspektywy, czy z takiej, prawda? A jeżeli jesteśmy już przy kadłubie, to mimo że tutaj pokazuję na tej stronce, że posiada tylko 266 mm penetracji, no to nie wierzcie w to, tutaj są bardzo, bardzo często rykoszety plus nieprzebicia pancerza, przez to, że ten kadłub jest mega, mega skontowany. Tutaj możecie się przebijać, jeżeli podjedziecie na blisko i macie przewagę wysokości, na przykład taką esetą, prawda? Załóżmy, jesteście wysocy i tak na niego patrzycie, no to kąt jest bardzo, bardzo korzystny, prawda? Nie ma już właśnie takiego nachylenia bardzo dużego. No i ogólnie uważajcie też na wizjer kierowcy, bo on jest takim tricky elementem, że niby można się tu przebić, ale w praktyce nie, ponieważ trochę nie istnieje tak jakby w modelu. No i okej, drugim słabym punktem jest garnek. On jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ nie musicie ładować hajków, brać mu po 100 temu Chieftainowi, tylko możecie przebić na przykład za 400 ten pojazd, kiedy wystawia tylko wieżyczkę, ponieważ na przykład kadłub jest schowany za gruzem. To jest bardzo, bardzo ważny element, prawda? No i jeżeli macie pierdyliard penetracji, to jeszcze możecie się przebić w te tutaj o małe punkciki 350 mm, na przykład taką E4 na goldzie. No jeżeli Chieftain jest schowany, na przykład garnek jest też za jakimś gruzem, bo wystawia tylko w okienku wieżyczkę, to właśnie pod jarzmem tutaj 350 mm możecie się przebić, czy takim nawet Jägerpanzerem S100. To musicie mieć na uwadze, ponieważ dużo graczy o tym nie wie. No i okej, przejdźmy teraz do boku. Tutaj są dwie kluczowe zasady, zależne od tego, jakimi pociskami strzelamy. No i tak, jeżeli mamy hity, które zatrzymują się na osłonach, co pewnie wiecie już z odcinka o pociskach, to strzelamy w wieżyczkę, ponieważ tutaj może wejść za zero w gąsienicę, czy właśnie w tą osłonę przeciwodłamkową, prawda? Więc strzelamy w wieżyczkę, najlepiej pod koniec tutaj, ponieważ możemy dzięki temu wysadzić ten czołg, uszkodzić jakiegoś ładowniczego, czy coś tego typu. To jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli mamy apeki, czy APCR-ki, czyli pociski, które przechodzą przez osłony, no to celujemy w kadłub i nie byle gdzie, celujemy w koniec. Czemu? Ponieważ tutaj jest silnik.
No i jeżeli trafimy w silnik, to Chieftain może na przykład stanąć w miejscu, bo go zniszczymy, lub się spowolnić, może się podpalić, co jest super, ponieważ gracze, którzy używają Chieftaina, często grają na racjach, tak, żeby mieć jak najlepsze wyniki i bardzo dobrze można go podpalić, prawda, ponieważ się nie zgasi, więc super kontra, tak jakby. No a przechodząc do tyłu, no to tutaj ładujemy hajek i wszędzie się przebijemy, nie ma większej filozofii. Pamiętajcie tylko, żeby w gąsienicę nie walić, prawda? No i okej, przejdźmy teraz do side scrapa. Kto w ogóle nie widział odcinka o tym, jak się właśnie kątować, to zapraszam, link w opisie. No a przechodząc do tego, jak tutaj się kątować, znaczy jak przebijać go z kątowanego, no to musimy celować najlepiej w dolną płytę, ponieważ ona jest mięciusia, no ale często także widzimy go z zakrytą tą dolną płytą. No i wtedy co robić, moi drodzy? Co wtedy robić? No oczywiście jest garnek, w który można celować, ale jest też kolejna opcja. Jeżeli mamy APCR-ki, możemy pod dobrym kątem strzelać, zobaczcie, w Chieftaina w to miejsce, w kółko napinające, z damage'em, z trackiem, jest to super rozwiązanie, tylko musicie mieć na uwadze, że nie za bardzo do prawej, o, ponieważ tutaj nigdzie się nie przebijemy, albo jest zaabsorbowany pocisk, albo jest rykoszet, prawda? Więc kąt musi być korzystny, na przykład taki, i wtedy się przebijemy. Najlepiej jak tutaj jest ten bieżnik, to na lewo od bieżnika, bo na prawo, no to tutaj są rykoszety, to musicie mieć na uwadze. No ale jeżeli mamy hity, które na przykład wchodzą w gąsienicę za zero, co wtedy? Wtedy możemy celować tutaj przy błotniku, ponieważ hity wchodzą pod lepszym kątem, co wiecie na pewno z odcinka o pociskach, no to tutaj właśnie możemy się bardzo, bardzo fajnie przebić, prawda? Mimo że kadłub, tak jak mówiłem, jest bardzo trudny do spenetrowania przez kąt, no to jeżeli mamy ten side scrap u Chieftaina widoczny, to tutaj możemy celować, liczyć na szczęście, szczególnie hitami, które, tak jak mówiłem, wchodzą pod lepszym kątem. No i okej, teraz możemy przejść do ostatniej pozycji, czyli takiej, kiedy Chieftain gra na wieżyczkę z pochyleniem armaty. Na start powiem, że jeżeli widzicie Chiefa w takiej pozycji, to nie wyjeżdżajcie na niego, ponieważ to jest głupie. On będzie wam trafiał w każdy słaby punkt, ponieważ ma mega celne działo, mega dużo penetracji, a wy mu nie zabierzecie praktycznie nic, ponieważ jest mega twardy, ma mało słabych punktów, więc po prostu musicie poczekać, aż on wyjedzie na was, na przykład się cofnąć, no bo walka w taki sposób nie ma kompletnie sensu, a on na was na pewno wyjedzie, ponieważ gracze, którzy używają tego pojazdu, no chcą robić ten damage, bo na przykład chcą się dostać do dobrego klanu, czy zmarkować ten pojazd. No a żeby to uczynić, to właśnie muszą na was wyjechać i zabrać wam te obrażenia i pokazać na przykład dolną płytę, cały kadłub, w który możecie bez problemu spenetrować, prawda? No ale co, jeżeli mapa na to nie pozwala i na przykład musicie walczyć z nim w takiej pozycji, no to będzie ciężko, lekko nie będzie, jakby to Gimper powiedział, ponieważ możecie albo spenetrować go w dolną płytę, no ale ona często jest zakryta, albo w garnek, który jest malusi i trafienie w niego graniczy z cudem, Albo jeżeli macie 300 tak 60 penetracji, to możecie, tak jak już mówiłem wcześniej, tutaj przy jarzmie go przebić. No ale to graniczy z cudem, więc z reguły musicie ładować hajki, to musicie mieć na uwadze. No i nie ma na to rady, po prostu to jest Chieftain opłacony przez graczy, którzy grają w klanówkach. No i nie ma na takie pojazdy rady. Po prostu jest mega twardy i jeżeli możecie, to nie wychylajcie na niego w takiej pozycji, jak go zostaniecie, prawda? No i okej, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to polubcie ten film i zostawcie subskrypcję, aby nie ominęły was przyszłe materiały. Wbijajcie na te, które znajdują się już na kanale, między innymi o tym, jak się kontować, jakie materiały eksploatacyjne używać lub nawet jak na przykład Evenem 90 grać lub kołowcem, którego udało mi się zmarkować. No a na teraz to było tyle. Mówił do was Krzysiek. Miłego dnia, dobrych bitewek. Cześć!